Wybór techniki operacyjnej, czy metodą otwartą, czy zamkniętą, zależy na pewno od upodobań chirurga, ale także w dużej mierze zależy od tego, jaki zakres korekty wykonujemy. Oczywiście w momencie, kiedy korygujemy okolice czubka nosa, wykonujemy przeszczepy chrzęstne, wtedy częściej wykonujemy plastykę na otwarto, ale na przykład korekta przegrody nosa może być całkowicie wykonana metodą zamkniętą, bez potrzeby preparowania tutaj okolic słupka i czubka nosa.